I wylądowała paczka u Michasia. Paczka, paczka, paczka. Jak widzicie, tutaj są puzzle. W związku z tym będzie artystyczne otwieranie paczuchy. Puzzle liczą sobie parę sztuk. No i tutaj rodzinnie układamy. Natomiast paczka jest z okazji urodzin Michasia. Jako nagroda w konkursie za wierszyk od mojego dziecię. Także zrobimy oficjalny unboxing. Klaps pierwszy, ujęcie pierwsze, scena pierwsza, straszna starsza córka.
To będzie dobra naszówka.
Tak jest, tak jest, tak będzie. Tak będzie. Witam. Dzisiaj odcinek niecodzienny, dlatego że będzie taki mały unboxing. Pamiętacie, że całkiem niedawno miałem kolejne 18 urodziny i moje starsze dziecię popełniło pewien limeryk, który został odczytany oficjalnie na antenie mojego ulubionego radia. Tutaj akurat przy okazji zareklamuję trochę Muzo FM. Muzo FM. Bardzo fajny ojciec dyrektor Bisior. Pozdrawiam, panie Marcinie. Oczywiście tak, teraz trochę prywatę i wazelinę, ale też Annę też. Dobra, koniec wazeliniarstwa, zaczynamy. Tu jest główna oś problemu. W związku z powyższym, że moje dziecię zrobiło ten limeryk, jak już wspomniałem, popełniło, dostałem w imię tego nagrodę. Ale w ramach wdzięczności postanowiłem poprosić o rozmiar dla mojego dziecia. Jest bluza. Słuchajcie, jest bluza, ale jeszcze coś powinno być. Jest, jest, jest. Du, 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 du. Tadam! Dobra. Wiem, cieszę się jak głupi z bateryjki. Natomiast bardziej chodzi o ideę. Kurde, pozapakowywane tak. Aha, jeszcze jedna rzecz. W tym miejscu, jeżeli ktokolwiek będzie mnie oglądał z ekipy Muzo, chciałbym podziękować również Monicce, bo ciężką robotę robi w drugiej linii, nikt jej nie widzi, nikt nie słyszy, a tam siedzi jak ten śrubek i pakuje, zapakowuje te wszystkie nagrody. Dobra, uwaga. No. Jak? Jak? Jak jest? Jak będzie? Tak będzie, tak będzie. Bo chciałem zaznaczyć, że dzisiaj w roli operatora właśnie ten starszy szkodnik, który popełnił ten limeryk i który otrzyma tęże nagrodę. Dun, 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 dun. Dobra, koniec głupot. Trzeba się ubierać. Dalej, wyskakuj.